Cześć, z tej strony Maciek z kanału Dobre Rzuty i jest ze mną.
Drugi Maciek z Dobrych Rzutów, cześć.
Dzisiaj będziemy rzucać okiem, rzucamy okiem na systemy, żeby sprawdzić, czy warto się nimi interesować i dzisiaj rzucamy okiem na Gumshoe SRD.
Tak, czyli w pewnym sensie nie rzucamy okiem na system jako taki, tylko coś do tworzenia systemów, powiedzmy, ale jest to w zasadzie tak bardzo grywalne, że stwierdziliśmy, że będziemy rzucić okiem, zwłaszcza że ty prowadziłeś na tym zasadzie grę. Znaczy zrobiłeś sobie system tak szybko, że można powiedzieć, że prowadziłeś na tym. Pochwal się na naszym kanale, co możemy znaleźć.
Jest to przygoda do Gumshoe pod tytułem Rzeźnik z Mills Pond, czyli przygoda o policjantach i jednej pani koroner, który wspólnymi siłami próbują rozwikłać zagadkę seryjnego zabójcy. I od razu dodam, że to SRD w nazwie oznacza, jeśli nie wiemy, to jest System Reference Document, czyli tak jakby esencja gry skondensowana do jednego pliku, który jest narzędziem dla przyszłych twórców, którzy chcieliby tej mechaniki użyć w swoim świecie.
Tak. I Gumshoe tak w ogóle jest systemem do śledztw. To jest jedno konkretne zadanie, na którym ten system się skupił i jemu wszystko poświęcił. I powszechna opinia mówi, że robi to dobrze. I jeśli chcecie śledztwa, to Gumshoe jest bardzo solidnym wyborem. Więc można za darmo skorzystać z tego z SRD, albo można wybrać jeden z wielu systemów konkretnych, które zostały na nim wydane. O nich może powiemy kiedyś w przyszłości, a tutaj skupiamy się na tym trzonie. I możecie go wziąć, możecie go dostosować. W tym dokumencie są zawarte porady, jak to zrobić, jak to dostosować, żeby stworzyć to w zasadzie swój własny system Gumshoe. I poprowadzić na nim, co tam chcecie. I tutaj wychodzi Sword of the Serpentine. Coś o tym wiesz więcej?
Tak, to jest system, który jest już zapowiedziany dosyć długo, bo on miał wyjść w 2020, ale jest niestety opóźniony. Jest systemem fantasy, detektywistycznym systemem fantasy, który ma być w klimatach Straży z Ankh-Morpork Terry'ego Pratchetta albo w klimatach Lankhmaru, więc zapowiada się bardzo, bardzo interesująco, więc warto się zainteresować może mechaniką, żeby potem łatwo przesiąść się na fajny system.
Mhm. No dobra. Kto stworzył Gumshoe?
Gumshoe jest grą autorstwa Robina Lawsa, to jest bardzo płodny twórca, który całą masę rzeczy wydał. Samo Gumshoe stworzył w 2007 roku pod czujnym okiem i w stajni wydawnictwa Pelgrane Press i sama ta mechanika jest już użyta do całej masy systemów, także od tego 2007 roku wychodziło naprawdę dużo rzeczy do Gumshoe. Żeby kilka tylko wspomnieć, no to tam było Esoterrorist, Trial of Cthulhu, bo oczywiście skoro śledztwa to Cthulhu, Ashen Stars, który jest systemem science fiction, Fall of Delta Green, czyli tak jakby ciąg dalszy tego, co było Delta Green do Zewu Cthulhu i najnowsza odsłona, czyli Bubble Gumshoe, czyli przygody detektywistyczne, ale dla nastolatków. Na fali popularności seriali filmów, które dzieją się w latach 80. z dzieciakami rozwiązującymi zagadki. SRD samo pojawiło się dostępne za darmo jako część udanej zbiórki na system Hillfolk. No i właśnie mamy takie gumshoe z całą, całą rzeszą innych podręczników naokoło, których możemy sobie spokojnie korzystać. Sam system powstał jako sposób na lepsze prowadzenie śledztw. To było konkretnie celem wymyślenia i stworzenia tej mechaniki.
Tak, i nawet w tym SRD jest nawet krótki opis na ten temat, dlaczego tak, skąd to się wzięło, dlaczego tak to działa. Tam się twórca odnosi do Dungeons and Dragons, jakby i nawet historii RPG-ów i tego, dlaczego śledztwa nie działają i jakie są zazwyczaj patologie tych śledztw. Ja mam wrażenie, że Gumshoe powstało trochę jako odpowiedź na problemy śledztw, które już były grane na sesjach. I w ten sposób po prostu tak Gumshoe rozwiązuje problemy i on działa dlatego, że bierze model sesji już granych, udoskonala go i robi to na kilka sposobów, o których zaraz, natomiast siłą rzeczy, więc jeśli sięgniecie po Gumshoe, no to spodziewacie się, że będziecie grać w śledztwa. Ten system nie służy do niczego innego. Jak ktoś by się bardzo uparł, może by coś na nim poprowadził innego, ale raczej nie polecamy. Ten system się nie przejmuje innymi gatunkami. Śledztwa, śledztwa, śledztwa. Częstym elementem w tych systemach Gumshoe jest jakiś strach albo utrata poczytalności, coś takiego. Sam system pisze, jest współczynnik zdrowie, które wszystkie postacie mają, ale system także sugeruje, że współczynnik composure, takie opanowanie, jest też standardowym współczynnikiem, który będzie w większości systemów Gumshoe, ewentualnie zastąpiony przez coś pasującego do settingu, natomiast ten element tam często jest, że postać też może obrywać mentalnie z powodu strachu czy jakichś niepokojących rzeczy. I ponieważ śledztwo, no to jest to system także nie do improwizacji, jest to system do przygotowanych śledztw. Żeby śledztwo mogło się odbyć, no to musi być jakaś tajemnica do odkrycia. System tutaj sugeruje trochę, jak to robić, natomiast no coś musi być, jakieś notatki musicie mieć notatki co do wskazówek, jakie tam są obecne, jakie można znaleźć, ponieważ mechanika dotyczy mocno znajdywania wskazówek, więc one muszą istnieć. Nie ma improwizacji w tym systemie. Więc tak to wygląda. Świat. Krótka piłka, nie ma świata w tym dokumencie SRD. Możecie sobie zrobić na dowolnym świecie, ale elastyczność faktycznie wydaje się bardzo duża. Dużo systemów Gumshoe, które wyszło, dzieje się w czasach współczesnych lub jakichś okolicach czasów współczesnych, ale i tak od tego są wyjątki. Więc w zasadzie można powiedzieć, że nie ma świata.
Albo dostaniecie go skupionym podręcznikiem, albo sobie zrobicie sami, precyzując mechanikę. A jakaż to jest mechanika i co tam się dzieje w tej mechanice?
Podstawą Gumshoe, jeśli chodzi o samą mechanikę, są umiejętności. Jest to system, w którym nie ma współczynników, są za to jest cała masa umiejętności podzielonych na dwa rodzaje. Ja od razu zaznaczę w razie czego, że w tym SRD jest cała, cała masa umiejętności, z których dopiero przygotowując ten dokument pod naszą kampanię, musimy powycinać te umiejętności, których w trakcie naszej przygody, kampanii będziemy używać. Takie, które będą pasowały do naszego settingu. Więc jeśli chcemy poprowadzić śledztwo, które dzieje się w odległej przyszłości na statku kosmicznym, no to będziemy trochę innych umiejętności potrzebować niż jeśli prowadzimy Cthulhu w wiktoriańskiej Anglii, a jeszcze innych niż kiedy będziemy prowadzili w zagadkę śmierci rycerza w arturiańskiej Wielkiej Brytanii. Umiejętności, które są, dzielą się na dwa rodzaje. Umiejętności zwykłe, general po angielsku, które działają jak umiejętności w większości standardowych RPG-ów. To są umiejętności, które są testowane, kiedy mistrz gry zleca test, czy coś nam się udało, czy nie. Druga grupa umiejętności to są te rzeczy, które wyróżniają Gumshoe spośród innych systemów. To są umiejętności śledcze. Umiejętności śledcze, i tutaj to jest ta fajna rzecz w tym systemie i to, co sprawia dla mnie, według mnie, że Gumshoe działa na śledztwach, działają tak, że jeśli postać posiada jakąś umiejętność, to ma automatyczny sukces, kiedy bada miejsce, czy przesłuchuje osobę, żeby zdobyć jakieś tropy w tej konkretnej dziedzinie. Czyli jeśli nasz policjant ma umiejętność przesłuchiwanie i przesłuchuje kogoś, to jemu się to po prostu udaje. Zdobywa trop i mistrz gry ma obowiązek jakby powiedzieć, co dany trop zawiera i pokazać wskazówkę do kolejnego etapu, kolejnego elementu śledztwa.
I twórca się wypowiada o tym, dlaczego tak to jest zrobione. To jest odpowiedź na to, że w opinii twórcy nieznajdywanie wskazówek z powodu porażki w kościach jest słabe. Nie daje nic ciekawego do sesji, często zatrzymuje przygodę, w scenach przygoda grzęźnie, może przygody nie da się skończyć potencjalnie przez to, że nie udał się jeden rzut kości i ewentualnie, żeby to naprawić, MG musi kombinować, musi tą wskazówkę wprowadzić jakoś inaczej, czyli też de facto wymusić sukces. Więc jest pytanie w sumie, po co rzucamy, skoro i tak te wyniki albo zignorujemy, albo nam zniszczą sesję. Więc w konsekwencji po prostu to jest usunięte, jest położony nacisk na to, co gracze zrobią ze wskazówkami, które znajdą, a nie czy je znajdą.
Tak. Nad tymi problemami zresztą też na naszym kanale dosyć się pochyliliśmy z Bartkiem i rozważaliśmy w podcaście na temat śledztw, na który w razie czego też zapraszam.
Ale to też nie jest tak łatwo w tym systemie, jeśli możemy wrócić do mechaniki gumshoe, że po prostu ten punkt, jeśli mamy tą umiejętność, to nam wychodzi. Jeszcze jest to troszeczkę rozszerzone, dlatego że te umiejętności też są stopniowane. Możemy je mieć na jakimś określonym poziomie. Wtedy możemy przy badaniu danego miejsca spalić, jakby zużyć punkt danej umiejętności, żeby osiągnąć taki wyjątkowy sukces. Dowiedzieć się nie tylko podstawowych, ale absolutnie wszystkich informacji na dany temat. I tu jest jakby ta część gry w tej mechanice. To nie jest tylko proste pytanie, co znalazłem, mistrz gry nam mówi, idziemy dalej. To jest ten moment, kiedy gracz musi się zastanowić, czy wydać punkt, czy on nie będzie mu bardziej potrzebny dalej, zastanowić się, czy w tym miejscu, czy to jest odpowiednie miejsce, żeby palić ten punkt, żeby zdobyć te ciekawe informacje. Więc tutaj jest ten element jakby gry i przewidywania ze strony graczy, które nie jest losowe. To gracz jakby samemu musi wymyśleć i przewidzieć w oparciu o opis mistrza gry, czy to miejsce, czy ta osoba jest na tyle ważna, żeby warto było na nią punkty palić.
Bo warto wiedzieć, że umiejętności mają swoje wartości i w szczególności w przypadku umiejętności śledczych jest tak, że jeśli mamy umiejętność chociaż na jeden, to już ją kompetentnie mamy i postać znajduje wskazówki w ramach umiejętności, którą posiada chociażby na jeden. Natomiast im mamy jej więcej, tym zwiększa się nasza pula tej umiejętności, czyli takich punktów, które możemy wydać, możemy je zużyć. I ta pula się odnawia zawsze po sesji dla tych umiejętności, więc to planujemy, nie, po śledztwie.
Tak.
Jeśli więcej sesji, no to jakby do zamknięcia sprawy tych punktów nie odzyskujemy i musimy tak jakby rozważać, kiedy je wydać, więc jeśli mamy więcej umiejętności, to i tak znajdujemy wskazówki tak samo, ale więcej razy możemy błysnąć tą umiejętnością. I jak użyć jej niczym łomu do wyłamania drzwi jakiś.
Przy czym warto też zaznaczyć, że nawet jeśli spalimy i wykorzystamy wszystkie punkty naszej umiejętności, to ciągle tą umiejętność posiadamy. Także to nie jest tak, że wydajemy te punkty i one są jakby tracone. Nie, możemy jej użyć x razy, tyle na jaki mamy poziom umiejętności, ale ciągle tą umiejętność posiadamy i ciągle tą podstawową informację, czyli test, sukces zwykły, osiągniemy. Podobnie sprawa ma się z pozostałymi umiejętnościami, jeśli chodzi o wydawanie punktów. Pozostałe umiejętności, które mamy, też są stopniowane, one mają wyższe wartości, bo tam, gdzie umiejętności śledcze przyjmują najczęściej wartość 1, 2, rzadko 3, to umiejętności te zwykłe, general, zazwyczaj są na poziomie 4 i często więcej. A to dlatego, że standardowy test w gumshoe działa w ten sposób, że rzucamy 1K6 przeciwko poziomowi trudności, przeciętny poziom trudności to 4, ale przed rzutem możemy wydać odpowiednią ilość punktów, odpowiednią w sensie taką, jaką my zdecydujemy, ile chcemy wydać przed rzutem, żeby do tego rzutu dodać i zmodyfikować naszą szansę na sukces. Więc często gęsto w tym systemie będziemy mieli możliwość wydać na tyle punktów, żeby nie rzucać i znowu osiągnąć automatyczny sukces.
Ale nie ma pasywnego bonusu z wysokiej umiejętności. Jeśli się wytrzaskamy z punktów strzelania, To już potem nie strzelamy dobrze, tak?
Ogólnie tak, ale są drobne mechaniki, które wykorzystują nasz bazowy poziom umiejętności. Dla przykładu strzelania, o którym mówiłeś, jeśli dochodzi do walki, to poziom trudności trafienia nas w walce jest uzależniony od poziomu naszej umiejętności atletyka. Czyli jeśli mamy atletykę poniżej 8, to trudność trafienia jest nas 3, jeśli 8 lub więcej, to 4.
Mhm. I tu może warto wspomnieć, bo twórca też się wypowiedział, że to może wydawać się trochę dziwne, że jakby takie wydawanie punktów decyduje o tym, czy coś się uda, czy nie. Natomiast powiedział, że w tym systemie rządzi jakby logika ekranu. Logika tego, co się dzieje z dramatycznego punktu widzenia opowieści, a nie symulacyjna logika próby symulacji świata i tego, jak to działa. Więc też jakby kogoś dziwi, dlaczego wydawanie punktów, to taka jest odpowiedź.
Mhm. I warto jeszcze na chwilę wrócić do samej walki jako takiej, bo z racji tego, że ten system też trochę powstał jako odpowiedź na Zew Cthulhu, i który Zew Cthulhu jest systemem właśnie, który jakby reklamuje się jako system oparty o śledztwach, no to oni troszeczkę jakby chcieli odpowiedzieć na to Cthulhu i w związku z tym, po to, żeby oddać klimat Cthulhu, szaleństwa, zdrowia psychicznego i tego, że postacie są bardzo podatne na ataki jakichś dziwnych stworów z mitologii lovecraftowskiej, walka taka domyślna w Gumshoe jest zabójcza. Tak samo utrata poczytalności leci bardzo szybko, to nie jest tak, że możemy przez kilka sesji zbierać powoli punkty i tracić tą poczytalność. Jest to ryzykowne nawet w trakcie jednego śledztwa, żebyśmy całą naszą poczytalność stracili i oszaleli. Także jest to tutaj wyraźny, wyraźny czynnik i dosyć specyfika tego systemu.
Rozumiem. I można mieć potem choroby psychiczne, jak spadnie się bardzo nisko i zacząć słyszeć jakieś głosy, szczekania w tle i tym podobne. I wtedy koniec, już postać, tworzymy nową postać. No to o mechanice w takim razie powiem jeszcze tyle, znaczy już może nie o mechanice, ale że w tym SRD, co jest ciekawe, są zawarte także porady tak naprawdę. Jest taka sekcja o tworzeniu wskazówek, o tworzeniu scen i o tworzeniu śledztw. I to nie jest mechanika jako taka, tam już nie ma takich wytycznych jakichś twardych co do tego, jak system działa, tylko no, w zasadzie są to porady. Są to porady dość, dość sensowne moim zdaniem. Jest rozdzielone kilka typów wskazówek, tego jak je tworzyć. W szczególności jest wydzielenie core clue, wskazówki głównej, gdzie system mówi, że to jest wskazówka, którą gracze muszą znaleźć.
Jako porada dla mistrza gry, tak przygotuj scenę, żeby ta wskazówka była łatwa do znalezienia. Jeśli wymaga umiejętności, niech będzie możliwość znalezienia ją różnymi umiejętnościami, żeby nie było to wyzwanie dla graczy jakieś szczególne. Wyzwania mogą być w jakichś wskazówkach mniej ważnych, dla jakichś wątków pobocznych albo uzupełniające, prowadzące do alternatywnych scen i tak dalej, i tak dalej, ale nacisk jest na to, że jakby główna treść jest do znalezienia raczej łatwa. Właśnie nacisk w gumshoe nie jest na znajdywanie wskazówek. To wszystko do tej filozofii powraca. Także jest także mowa o scenach, jakie tworzyć i mowa o śledztwach, jakie przygotować, gdzie się pojawia ten moment rozpoczęcia śledztwa, jakby co sprawia, że śledztwo się rozpoczyna z perspektywy graczy, ale także kto stoi za tym, co się wydarzyło, jaki mają plan, co sprawi, że ten plan będzie powstrzymany, czyli jaki jest taki ukryty, nieznany dla graczy na początku moment, kiedy śledztwo się kończy i faktycznie źli zostają powstrzymani, następuje zwycięstwo, tudzież co, w jaki sposób antagoniści będą reagować na poczynania graczy, kiedy będą to robić i co będą robić w odpowiedzi na działania właśnie bohaterów i to, co tam się stanie. Także ta sekcja, ona nie jest super długa, to jest tam kilka, może kilkanaście stron, a też jest częścią tego SRD.
Warto tutaj jeszcze wspomnieć, że jeśli chodzi o samą mechanikę, to jeśli postanowicie zacząć swoją przygodę z gumshoe, to jest tutaj dosyć duże ryzyko, przez to, że wydajemy, jakby automatycznie znajdujemy odpowiedzi na tropy i same te tropy, raczej nie odpowiedzi na tropy, od razu automatycznie znajdujemy tropy, to jest ryzyko, że przygody mogą stać się bardzo liniowe. I tutaj jest to też wyzwanie dla mistrza gry, żeby przygodę przygotował tak, żeby ona właśnie liniowa nie była, żeby tam było dużo pobocznych wskazówek, tropów, które prowadzą do różnych bardzo rozwiązań po to, żeby gracze nie czuli, że są wstawieni na tory, po których muszą przejechać, żeby ta przygoda była pokonana.
Zgadza się. A jak wygląda sam dokument SRD? Podręcznik w pewnym sensie? Nie do końca.
No, ciężko powiedzieć o tym, że wygląda, bo to jest absolutnie darmowy plik doc, czyli plik wordowski, w którym nie ma ilustracji, nie ma dobrego formatowania, w wielu miejscach tam teksty są poprzesuwane pomiędzy sobą, także on nie wygląda po prostu.
Mhm.
To jest tak jakby notatki dowolnego mistrza gry robiącego sobie system autorski. Bo właśnie, on nawet jest momentami dziwnie poformatowany, czasem jest używane gdzie tam kropkowanie, które potem znika, wyszczególnianie kolejnych punktów, ale właśnie to on powstał z myślą o tym, żeby go dostosować do swoich potrzeb i jako taki spełnia swoje zadanie.
I co jest ciekawe, na przykład w odróżnieniu chyba od takiego Jest chyba D20 SRD na przykład, można sobie zrobić własny system D20, no to to jednak wymaga trochę pracy, a Gumshoe wydaje się, jakby to już udowodniłeś na naszym kanale, że zrobienie własnej przygody i systemu naraz to nie jest aż tak czasochłonne zajęcie i faktycznie można to zrobić.
Tak, dokładnie. I polecam w razie czego, bo właśnie tutaj możemy przejść do takiego pytania, dla kogo to Gumshoe jest. I ja bym to pytanie, które zazwyczaj zadajemy na koniec rzutów, odrobinkę odwrócił. Nie dla kogo, ale do czego. Bo właśnie Gumshoe jest do śledztw. Jeśli chcemy poprowadzić przygodę, i on lepiej, mam wrażenie, że się sprawdza przy krótkich mini kampaniach albo dłuższych przygodach, nie przy jakichś długich, długich tasiemcowych kampaniach, to wtedy jeśli chcemy poprowadzić śledztwo, jeśli chcemy poprowadzić zagadkę, jakąś przygodę związaną z rozwikłaniem tajemnicy, Gumshoe jest właśnie do tego. I niewielkim nakładem pracy, całkowicie za darmo, całkowicie legalnie, możemy taki plik SRD sobie ściągnąć, dostosować do naszych potrzeb i poprowadzić. I właśnie ja pokazywałem to na kanale, że to działa, że można i można naprawdę fajne przygody z tego uzyskać.
Bo tu zwrócę uwagę, że można oczywiście sięgnąć po któryś z wydanych systemów Gumshoe, które są, ale właśnie, jeśli macie przygodę, która nie wpisuje się w żaden z wydanych systemów Gumshoe, no to oto opcja jak najbardziej dostępna i legalna. A tak to co, no Gumshoe jakie jest, każdy widzi, Gumshoe się nie kryje z tym, czym jest, więc myślę, że już sami wiecie, czy to jest system dla was, czy nie. Łatwo sprawdzić w każdym razie. To co, jesteśmy na końcu naszego rzutu oka.
Dokładnie tak.
Rzucone okiem. No to słuchajcie, dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiamy was, zapraszamy na naszego Patronite'a, zapraszamy, żeby się zaprzyjaźnić z przyciskiem subskrybuj i może z przyciskiem polajkowania albo z dislajkowania, jeśli uważacie, że źle przedstawiliśmy Gumshoe SRD. I przy okazji dziękujemy i pozdrawiamy naszego patrona Wingilota, który jest z nami od jakiegoś czasu.
Dziękujemy, że jesteś z nami, no i mam nadzieję, że więcej osób dołączy do naszego zacnego grona patronów i zapraszamy i dziękujemy.
Cześć!
Cześć.